Narodowe Centrum Nauki od 10 lat wspiera naukowców prowadzących badania podstawowe w dążeniu do doskonałości naukowej.
Jako osoba związana z NCN od samego początku, najpierw jako członek rady, a później dyrektor i przyglądająca się wszystkiemu z bliska, mogę śmiało powiedzieć, że przez te 10 lat w bardzo istotny sposób przyczyniliśmy się do zwiększenia jakości polskiej nauki. Stawiamy na umiędzynarodowienie polskiej nauki, na mobilność polskich badaczy. W ostatnich kilku latach bardzo ważnym tematem był też otwarty dostęp do finansowanych przez nas badań.
Oferta NCN skonstruowana jest w taki sposób, że badacze na wszystkich etapach kariery mogą ubiegać się o finansowanie innowacyjnych projektów w trzech grupach nauk: humanistycznych, społecznych i o sztuce, nauk o życiu oraz nauk ścisłych i technicznych. Obecnie roczny budżet na finansowanie badań podstawowych to około 1,3 miliarda złotych. Od początku 2011 do końca 2020 roku zostało ogłoszonych 125 konkursów krajowych i 75 międzynarodowych. W konkursach krajowych naukowcy złożyli ponad 95 tysięcy wniosków. Finansowanie otrzymało prawie 23 tysiące z nich, na łączną kwotę niemal 10,5 miliarda złotych.
Udało nam się zgromadzić znakomity, świetnie zmotywowany zespół i w ciągu kilku lat wytworzyć kulturę organizacyjną światowej klasy. Nie mam wątpliwości, że Narodowe Centrum Nauki będzie nadal bardzo dobrze służyć nauce w naszym kraju.
Wróciłam do Polski po wielu latach pracy za granicą i pierwsza rzecz, jaką zrobiłam, to napisałam projekt Sonata 8 do Narodowego Centrum Nauki i otrzymałam fundusze na zakup elektroprzędzarki. Przewaga tych elektroprzędzonych membran to ich wysoka porowatość, powyżej 90%. Poza tym mamy bardzo wysoką powierzchnię aktywną, która może być sfunkcjonalizowana i pomaga na przykład w procesie gojenia się ran czy regeneracji tutaj tkanki kostnej, ponieważ wprowadzamy dodatkowe materiały czy też materiały wspomagające tutaj regenerację tkanki.
O kształcie oferty konkursowej decyduje Rada złożona z 24 wybitnych uczonych, powoływanych na czteroletnie kadencje. W ciągu 10 lat działalności Rada NCN wypracowała spójny i efektywny system programów grantowych, nieustannie dostosowywany do potrzeb środowiska naukowego. Szansę na sfinansowanie projektu ze środków NCN ma każdy naukowiec, niezależnie od wieku i stażu czy ośrodka, w którym pracuje.
W opinii polskich i zagranicznych ekspertów jakość zgłaszanych do Narodowego Centrum Nauki projektów oraz stopień ich realizacji w minionym dziesięcioleciu znacząco się poprawiły. Świadczy to o tym, że model funkcjonowania NCN dobrze służy rozwojowi nauki. Model ten polega na tym, że przy tworzeniu programów oraz opracowaniu zasad ich oceny decydują sami naukowcy.
Tu w zakładzie pracuję już dosyć długo, właściwie zaraz po skończeniu studiów farmaceutycznych od 2002 roku. W tym miejscu wykonywałam swoją pracę doktorską. No i w tym miejscu można powiedzieć, że też zyskałam swoją samodzielność naukową. Razem z moim zespołem próbujemy znaleźć sposoby, żeby zwalczyć komórki nowotworowe. Do tego chcemy wykorzystać układ odpornościowy pacjentów, którzy są chorzy na nowotwory. Udało nam się ustalić i poznać pewne szlaki i poznać pewne leki, które mogą interferować z działaniem przeciwciał rozpoznających antygen CD20. Z tych badań jestem bardzo dumna, ponieważ jako pierwsi na świecie pokazaliśmy tę interakcję. Badania te były finansowane przez pierwszy mój grant finansowany przez Narodowe Centrum Nauki. Był to grant OPUS.
Myśląc o systemie grantowym, mieliśmy na względzie dwie, naszym zdaniem, podstawowe cechy: transparentność i niezależność. Transparentność wszelkich procedur konkursowych i niezależność od jakichkolwiek nacisków zewnętrznych i wewnętrznych. Patrząc na NCN po latach, stwierdzam z całą satysfakcją, że nasz system został zaakceptowany przez środowisko i NCN zdobył w tym środowisku ogromne zaufanie.
Aby zachęcić uczonych do realizowania projektów wspólnie z zagranicznymi zespołami, NCN uczestniczy w międzynarodowych konsorcjach oraz ogłasza konkursy na projekty realizowane we współpracy dwu- lub wielostronnej. Wspiera także mobilność, zapraszając do Polski badaczy z innych krajów w ramach grantów przyznawanych w programie Polonez Bis. Centrum jest koordynatorem finansowanych ze środków Unii Europejskiej programów Quant Era w obszarze technologii kwantowych oraz Chance w dziedzinie humanistyki i nauk społecznych. Jest również operatorem programu badania w zakresie badań podstawowych w ramach funduszy EOG i funduszy norweskich, zaś wraz z niemieckim towarzystwem Maxa Plancka prowadzi program Dioscuri, mający na celu utworzenie centrów doskonałości naukowej w Polsce.
Jestem muzykologiem, specjalizuję się w muzyce późnego średniowiecza i wczesnej nowożytności. Moja praca polega na studiowaniu dawnych rękopisów i druków muzycznych oraz dokumentów i wydobywaniu z nich informacji na temat przeszłości muzycznej. To, co najbardziej lubię w mojej pracy, to to, że dzięki tego rodzaju badaniom dzisiaj, w XXI wieku, możemy usłyszeć, jak brzmiała muzyka w wieku XIV, XV czy XVI.
Narodowe Centrum Nauki od 8 lat przyznaje nagrodę NCN, wyróżniając w ten sposób utalentowanych uczonych do 40 roku życia za znaczące osiągnięcia naukowe. Ważnym wydarzeniem są także odbywające się w różnych ośrodkach akademickich coroczne Dni Narodowego Centrum Nauki, które są okazją do przeprowadzenia warsztatów dla wnioskodawców. Od 10 lat Narodowe Centrum Nauki wspiera najlepsze projekty i badaczy w ich dążeniu do doskonałości naukowej. Jest otwarte na głosy środowiska naukowego i dopasowuje swoją ofertę do jego potrzeb. Zmieniamy się dzięki państwu i dla państwa i w ten sposób wspólnie przyczyniamy się do podniesienia rangi Polski w nauce światowej.